Trzy złote rady od diagnostów laboratoryjnych dla nowej minister zdrowia.
Myślę, że pierwszą radą to będzie rada od wszystkich zawodów zaufania publicznego, zawodów medycznych. To przede wszystkim spojrzenie na nasze zawody też od strony legislacji. Mówię to z doświadczenia tego roku, gdzie czekaliśmy na wejście rozporządzeń. Nie, zabrakło takiego dialogu pomiędzy samorządem, środowiskiem a Ministerstwem Zdrowia, więc tutaj chcielibyśmy, żeby jednak ta procedura legislacyjna przebiegała inaczej. Bardzo chcielibyśmy i uważamy, że to byłoby korzystne ze strony pacjenta, żeby wprowadzono pojęcie porady diagnostycznej jako obowiązującej, tak aby pacjent mógł skorzystać z wiedzy diagnostów laboratoryjnych, przez co w naszej opinii skróciłaby się ścieżka diagnostyczna pacjenta. I trzeci element to jest właśnie element jakości. Uważamy, że jakość w ochronie zdrowia wynika z jakości pracy medyków i na pewno na przykład wprowadzenie norm zatrudnienia poszczególnych zawodów miałaby na to wpływ.